O patrz, tu masz ławeczkę. To jest w ogóle fajne, bajeranckie. Jest ławeczka na przejściu i możesz sobie usiąść i poczekać na światło. Cute.
Siemanko, pokażesz statuetkę Twitcha z bliska, co tam masz napisane? No napis... A, okej. Nie wiem, czy będzie... O! Rozjebałem ją. Ja no kurwa, rozjebała się! No streamek niby fajny, no streamek niby fajny.
No co tam?
No, Paweł chyba też jutro będzie.
Co mówisz?
Paweł chyba też jutro przyjedzie.
Kto przyjedzie?
Fabian.
Fabian przyjedzie?
No bo dzwoni do mnie dzisiaj.
Nie, no to w inny dzień przyjedzie.
Jaki?
Nie wiem, na przykład w czwartek albo w piątek.
A jaki tydzień?
No czwartek i piątek to jest czwartek i piątek.
A dzisiaj jaki dzień?
Dzisiaj wtorek.
To 3 dni będziemy?
No to najwyżej przyjdzie w środę, zobaczymy.
Ale obojętnie przeszedł. I wiecie, że miałam kiedyś taką sytuację, że podobał mi się taki chłopak. I my tam gadaliśmy i pisaliśmy i w ogóle. I tam się poznaliśmy i ja go później widzę na mieście. I on idzie z jakimiś laskami i przechodzi tak obojętnie na ulicy obok mnie i nawet się ze mną nie przywitał. Ja miałam takie, aha, o matko, ale dupek. A później się okazało, że on miał brata bliźniaka i to był ten brat bliźniak i oni wyglądali identycznie. W sensie dobrze, że mu dramy wtedy nie zrobiła, bo byłby przypał.
Prawda, że po powrocie do Polski zamknąć za swoim molestowanie? Tak, jest to prawda. Za to, a powiem wam, że za to Dochę zamykają. Docha idzie pierdzieć, kurwa, za bycie burdel mamą. Ale to jest nowa burdel mama. New burdel mama. Yeah, baby?
What?
You are the burdel mama.
Yeah!
Pamiętam, że kiedyś wracając z roboty, to tam do tej chatki, to u nich wynajmowałem to, nie miałem klucza, oni gdzieś wyjechali i mi się srać chciało w chuj, taka kurwa woda z dupy. I pamiętam, że na ogródek taki ogródek był, przez taką bramkę przeskoczyłem, przy śmietniku było takie czarne wiaderko, tam trochę deszczówki było w środku i normalnie się zesrałem do tego wiaderka, już nie dałem rady. Ten ziomek, co mi wynajmował mieszkanie, się tak śmiał, on się poryczał ze śmiechu, to opowiadałem.
Pokaż foty, z kim się umówiłaś, bo na pewno nie z Kubusiem.
Nie wiem, mogę im pokazać twoje foty?
No.
Tak?
No.
To faktycznie nie są twoje zdjęcia, bo powiedziałeś, że nie masz tatuaży.
Pokaż. A, to ten profil. On ma w ogóle mega małego iPhone'a. No.
No faktycznie, ja widzę, ale ci
To plecy się zgadzają akurat, tylko tatuaż się nie zgadza. Nie likuj profil łopany. A, faktycznie są. Bo oni mogą zgłaszać potem.
Powtarzać za każdym razem, bo faceci później myślą, że o, dziewczyny lecą tylko na hajs. Nie, to nie o to chodzi, że lecimy na hajs. Tylko o to, żeby...
No.
No jakoś to było...
No.
Tak, No, albo żeby no nie było tak.
Sama nie wie, co powiedzieć chyba. To jest kurwa zabójcza teraz.
Tylko o to, żeby no jakoś to było. No tak.
To było.
Ja tak paliłem, człowieku, jak szedłem do odpowiedzi, no, z matnej minimum na trzech ciałach i trzeba było coś też powiedzieć, albo z jakimś innym przedmiocie.
Żeby
Tak właśnie chuja paliłem.
Ej, co to jest?
Patrz, do czego oni namawiają, do czego wy namawiacie? Łam zasady, nie ekrany? Do łamania zasad wy namawiacie ludzi?
Trzeba mieć zasady w życiu.
Jak można napisać łam zasady? No to jest bardzo słaby marketing.
To liga to ty? To już chuj jest przegrany.
Tak, kurwa, jest przegrany. Zobaczymy, kurwa, jak będziesz grał do końca meczu.
Nie będę ci musiał zajebać. Przestań, co robisz? Okej. Dobranoc.
Jak na mieszkaniu? W chujowo. Daj spokój. Patrzysz tak, klimatyzacja, tu zawsze jest temperatura, jaką chcę, w się przewraca, matera człowieku tak, że ja się wysypiam, tak, że ja wstaję jak młody Bóg. Ekspres do kawy petarda człowieku, pachnie nowością, piękne ściany odmalowane, rolety człowieku, można zasnąć, światło nie pada. Dwie łazienki człowieku, wanna, prysznic, jeden, drugi, saunę, wszystko. Czego kurwa chcieć? Człowieku, zmywarka się sama otwiera, jak się zrobi, to jest pojebane.
Typ miał 28 lat i niezdolne ręce do prasowania własnych ciuchów.
No i co w tym dziwnego?
Kurde, wydaje mi się, że najważniejsze, żeby
Baby są od prasowania, normalna sprawa.
Jak można prasować w ogóle?
Tego, no.
Dobra, chuj z tym zdjęciem, idę pogłaskać kotka. A on sika. O. <laughs> On właśnie oszczał to auto. On już nie chce pogłaskać kotka. On pluje na ten samochód totalnie, nie?
Dosłownie rzut okiem na kilka sekund.
Wow, let's count how many men check me out. I w ogóle, nie wiem, ale zobacz, nie? Robi w różowych leginsach na środku siłowni, tylko głupi by nie spojrzał. Taka jest prawda. A nagrać to jeszcze i wrzucić, że to niby jest creep? No chyba, że ona to wrzuciła dla Bustuego, to co innego. Ale z drugiej strony, powiem wam więcej, nawet facetów obczaja się na siłowniach przez innych facetów. Inni faceci obczajają innych facetów na siłowniach. To jest totalnie normalne. Wiem o tym, bo <laughs> za siłownię. Czasami ktoś spojrzy, ile masz na sztandze. Czasami ktoś spojrzy, jaką masz sztangę. Nie ma wstydu. Nie ma wstydu.
Tam już jest jakieś szykowane kolejne. Będzie dzisiaj jakieś spotkanie? O, załatwiasz sobie jakieś.
No a co będę tracił czas?
Kurwa, ty jesteś naprawdę ogier. A też chłopak?
A co cię to interesuje?
A mogę go zobaczyć?
Nie.
No ja chcę zobaczyć.
A nie, nie ma.
Porównam się do niego. Zobaczyć.
Co zrobisz?
Porównam się do niego, czy zyskujesz, czy tracisz. Opuszczając mnie.
Jakbym tracił, to bym cię nie opuszczał.
Kubuś zazdrosny? Nie jestem zazdrosny, po prostu chcę wiedzieć, jak wygląda. Ciekawe, przecież nie będę go szukał, nie będę do niego pisał.
A co ja ci będę pokazywał?
No, nie wiem, jestem ciekawy.
Pokazywałem, jak byłem mały.
No dzisiaj mu też pokażesz.
Może pokażę, może nie.
Moja mi napisała, że obiecałeś, że dzisiaj idziemy na siłownię. A ja napisałem jej, no pewnie. I zaraz jej napiszę prima aprilis. <laughs>
Dobra, wyłączamy stream na chwilę, chłopaki.
Co gadasz?
Ja się po prostu wyłączę tę kamerkę na chwilę i tyle.
Co ty gadasz?
No.
<laughs>
Za dwu na 2 minuty.
Wiedziałem, jak zakręcę teraz premkę, to trafię na ciebie, Szeliga, nie? 100%.
I co w związku z tym?
No w związku z tym musisz spiąć i wykręcić te 11 kili na mecz, które robisz, bo inaczej będzie pi.
Dobra, tylko że ja te 11 kili na mecz kręcę kurwa na 3 KL. Jak zagrałem duo, to wykręciłem 25 kurwa, więc... Pokaż lepiej ty coś pokaż. A dopiero później się kurwa odzywaj.
Dobra, dobra.
No to zobaczymy.
Stary, wsiadłem.
Wynajmowanie hali przez szkoły. Tak, dobrze słyszycie, wynajmowanie hali przez szkoły. Szkoły często sabotują wynajem hali dla normalnych chłopaczków, którzy chcą sobie pograć w piłeczkę po godzinach szkolnych, więc tutaj byłaby kolejna rzecz. Jeżeli jakaś szkoła nie chce wynająć hali po godzinach szkolnych, co robi szkoła? Dostaje kurwa karę. Dyrektorka robi kurwa loda dla Cinkrofa, ministra do spraw szkolnictwa, przez 2 godziny tygodniowo. Tak, i później kłada mu palca w dupę. Tak, taka jest kara, nie finansowa, bo finanse nie obchodzą ludzi. Kara ma być cielesna. I tak, i to była kara pierwsza, którą by wprowadził Cini. I co? Nie zmieniłoby się w Polsce, nie? Ja nie mam kurwa ogaru? Oczywiście, że mam ogar. I to wszystko bez matury. Zobacz, zobacz jakby się zmieniło w Polsce. Mój prezydent? No tak.
Jaki brzuszek? Banujcie tych ludzi, naprawdę, bo naprawdę jeden taki komentarz i to już wywołuje całą lawinę później komentarzy o Bebzonie. Nie chcę tego widzieć na czacie, no.
Ty. Co ty zrobiłaś? Masz swoje pajacowanie. Dawaj łapę.
Teraz sytuację, o której mówisz, że dostałeś kosza i mówisz o swoim humorze, wyglądzie, aparycji i inteligencji. Ale to nie miało w ogóle w tym wszystkim kurwa znaczenia i musisz sobie, i tak musisz podchodzić do tych sytuacji. Po prostu. Ktoś ci odmówił, ale nie rozkminiaj dlaczego. Odmówił jego strata. Ty znasz siebie, masz swoją pewność siebie. Powiedziałeś w donejcie, że masz to, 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 to. Ty to czujesz. Więc nie rozkminiaj, że coś jest nie tak. Nie naprawiaj czegoś, co nie jest zjebane. Rozumiesz? Skoro jest tak, ale jest oczywiście sytuacja, że jesteś niedojebany, nie? Jesteś po prostu niedojebany, ale jest to równie tak samo prawdopodobne, że te 5 dziewczyn po prostu nie chciały się z tobą spotkać. To jest na równi, na równi. I jestem przekonany, że na świecie jest 5 lasek, które chcą jednocześnie ci ssać k***a. Tylko ich nie spotkałeś. Po prostu. Tyle.
Last drop.
One headshot.
So good killjoy.
Sorry. Ej, sorry, jestem chora psychicznie. Sorry, sorry, jestem chora psychicznie. Sorry, jestem chora psychicznie.
Dobre?
Dobra. Kurwa, jestem w brokule zajebany. Myślałem, że serio. Dobra.
I teraz go nie ma tu. Are you kidding? Czy może mi ktoś kurwa wsadzić gałąź w dupę? Naprawdę, taką kurwa iglastą. Nie, wiesz co, pierdolę, grajmy w Mario Bros. No naprawdę, ja nie trafiam headów dzisiaj.
What the hell? What the hell? What the hell? Słuchaj, to...
To piwo! No przestań pić, Patryk! Przestań pić!
Gramy w Minecraft.
Patryk! No przestań pić!
Idź stąd! Idź stąd, idź stąd, idź stąd, idź stąd, idź stąd.
Też jestem od samego rana na nogach, ale nie narzekam.
Tak?
No, u mnie jest git.
Ty, masz leginsy pod kolor szafy.
Skąd wiesz?
Jak skąd wiem? No widzę.
No, czyli co, mam nie pić już, mam nie pić piwa, tak?
Tak! Tylko o to mi k***a chodzi.
No dobra, no to jak mam nie pić piwa, no to no dobra.
Ja nie mówię cały czas. Dzisiaj!
No dobra.
Dzisiaj nie pij!
No dobra, jak mam dzisiaj nie pić piwa, to tutaj wódkę.
Nie ma wódki!
A gdzie jeszcze można zrobić kolczyka? Wszędzie w sumie, nie? W języku zrób. <laughs> Wyobrażasz sobie jeszcze z kolczykiem na języku?
Nie, to za cholerę tego nie zrobię.
Na języku może. No ja wolałbym chyba na języku niż w uchu.
Nie.
Ej, tak szczerze?
<laughs> Ej, ale w uchu.
Nie, ale
Ogólnie, tak szczerze, na przykład ciebie widziałabym z kolczykiem na języku.
No, ja też w sumie.
Co ty w ogóle powiedziałeś, bo ja z tą zerwę, jak tak byś mówiła.
Nie no, nie pierdź.
Znaczy jakby, wiesz...
Nie, Adi, wiesz czym by wyglądał
Bo ty masz duży język, wiesz o co chodzi, nie? Ale jakby...
Ale ja zaraz jakby zrozumiem to w taki sposób, że ci się podobają faceci z kolczykami w języku.
Nie, absolutnie nie.
A ja się takimi brzydkimi, ja od razu...
Ale mi się też nie podobają.
Ja nawet bym nie mógł mieć ziomka, który ma chyba kolczyk w języku.
Nie, jakby... Nie, bo w ogóle mi się nie podobają jakby mężczyźni z kolczykami, bo po prostu nie.
Bestia z Night City, ty. Ej, a okularki teraz patrz. Czekaj, czekaj.
Dzięki wam za stream, jesteście fajni. To nie jest Prima Aprilis, to nie jest Prima Aprilis, jesteście mega, mega. Mua. Ej, może gifa zrobię od razu, czekaj. Mua. Czekaj. Mua. Czekaj, jaki jest ładny buziaczek, bo zrobię przy okazji, jak się z wami żegnam. Mua. <laughs>